Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie pojawił się Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, który mówi: Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Sam zaś Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem były szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. A gdy widział, że przychodziło do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: Plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca, bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera jest przyłożona do korzenia drzew. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wyrzucone w ogień. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić sandałów mu. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot, pszenicę zbierze do spichrza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Oto słowo Pańskie. Kochani, trwając w Adwencie, czytamy o Janie Chrzcicielu, który przygotowuje drogę Panu. Przygotowuje drogę Jezusowi. I Adwent jest takim czasem, żeby się przygotować na przyjście Pana, żeby ścieżki pokręcone stały się proste. To robi bezpośrednio Jan Chrzciciel dwa tysiące lat temu dla tych, którzy mieli przyjąć Jezusa, Jego nauczanie, Jego głoszenie. Tak jak spotkanie Maryi i Elżbiety, które też Jan Chrzciciel poprzedza Pana Jezusa. Natomiast żyjemy dzisiaj, dwa tysiące lat później, i mamy nasz czas przygotowania. I dzisiaj powinniśmy sobie zadać pytanie, czy ja też mam Jana Chrzciciela?
Czy ja mam przyjaciela duszy, który prostuje moje ścieżki, który mi pomaga odnaleźć Pana? Bo nie jesteśmy pozostawieni sami na ziemi. Mamy wspólnoty, mamy przyjaciół. Tylko czy mam wśród przyjaciół przyjaciela duszy? To jest pytanie, które potrzebujemy sobie często zadawać. Przyjaciel duszy. Człowiek, któremu ufam, człowiek, który chce mojego dobra, który życzy mi dobrze i chce dla mnie dobrze i który się mnie nie boi, który może mi wszystko powiedzieć i się mnie nie boi, w którym jestem w takiej relacji, że stawia mnie w prawdzie i się mnie nie boi, i ja się go nie boję. To jest przyjaciel duszy. Jan Chrzciciel dzisiaj. Czy masz kogoś takiego w rodzinie, we wspólnocie, kto ukierunkuje twoją drogę? Gdy mówię o jakimś cierpieniu, który to taka osoba, przyjaciel duszy, podnosi oczy. Nie będzie prowadzić w użalaniu się dalej nad sobą, ale będzie prostować ścieżkę w imieniu Pana, podnosić nasze oczy, żeby na nowo widzieć Chrystusa. Jeżeli jesteśmy nieskupieni, to nas napomni, żeby w modlitwie być skupionym. Jak się gdzieś zakręcimy w emocjach, czasami tak jest, że buzujemy cali w środku. To taki przyjaciel duszy, który nas zna, to z boku powie i pokaże nam. Trochę spójrz z dystansu. Jesteś cały w tym wszystkim, na tyle w emocjach, że już nie widzisz Pana Jezusa. To jest Jan Chrzciciel, który tamtemu pokoleniu pokazuje drogę. I co jest ciekawe, chociaż Jan Chrzciciel mówi o rzeczach trudnych, mówi o nawróceniu, to, mówi Ewangelia, wówczas ciągnęły do niego tłumy. Jerozolima, Judea, cała okolica nad Jordanem. Ciągnęły do niego tłumy. I to jest cecha przyjaciela duszy, że, że my do niego ciągniemy. Jeżeli masz takiego człowieka, ja Bogu dziękuję, że mam kilku tak, kilka takich osób, które na, też na tyle mnie znają, że się nie boją mi powiedzieć słów krytycznych. A ja chcę ich słuchać, ciągnę do nich. Wiem, że są mądrzejsi ode mnie w wielu rzeczach. I bardzo często doświadczyłem, że słuchają Boga lepiej ode mnie.
Co nie znaczy, że ja też nie mam momentów, że będę lepiej słuchał od nich, ale doświadczyłem wielokrotnie, że postawili mnie na nowo przed Panem Jezusem. I to jest, ja ciągnę do nich. Chcę przebywać razem, słuchać, co nie znaczy, że <laughs> mogę cały czas to robić. I tak samo było przy Janie Chrzcicielu. Nie można u niego tam siedzieć cały czas. Zresztą nie wszyscy chcieli się żywić tak samo jak on szarańczą i miodem. Ale przychodzili do niego zaczerpnąć ducha. Nie mamy adwentu cały czas. Adwent jest czasem szczególnym, żeby naszą drogę prostować. Mija tydzień. Czy doświadczamy, że coś się w naszym życiu prostuje? Że jakaś droga się prostuje? Ostatnio, kilka dni temu, w pewnej restauracji była właścicielka i chora, była modlitwa nad nią. I, no i w tej modlitwie modliliśmy się, modliliśmy i w tej modlitwie w pewnym momencie Słowo Boże pokazało taki niewygodny kierunek, żeby prosić o uwolnienie. No i w króciutkiej rozmowie no, okazało się, że jest, jest sprawa, jest o co. I, i był dalej kierunek modlitwy o uwolnienie. Już nie bała się, żeby to było przy stoliku, ta modlitwa nad nią i, i po wszystkim ona jakby powiedziała, że doświadcza niesamowitej wolności. Coś się z nią stało takiego, że, że jest szczęśliwa. No, piękne było to doświadczenie z jej twarzy, że wszystko się zmienia. I moje doświadczenie było takie, że jej droga zaczęła się prostować. Prostujcie drogę Panu. Pan się nami posługuje, wami się posługuje, mną się posługuje, żeby prostować drogę Panu w drugim człowieku. Do tego jesteśmy wezwani. Tylko być świadomym tych zadań. To nie jest tak, że niech się prostuje. Idziemy na spotkanie z drugim człowiekiem, aby prostować jego drogę. To nie jest w sercu będę go teraz upominał. To nie jest ten kierunek. Ja kocham Jezusa i chcę drugiego człowieka łączyć z Jezusem. To jest kierunek. A co z tego będzie wynikało i jak Pan to poprowadzi? Czy to będzie przez przytulenie, czy to będzie przez ukochanie, czy to będzie przez twarde słowo? To jest różnie. Prostowanie ścieżki to nie jest tylko twarde słowo. Prostowanie czyjejś drogi w życiu to jest czasem obraz, to jest czasem położenie ręki obok, To jest czasem zaproponowanie modlitwy. Albo po prostu posiedzenie przy takiej osobie. To jest bardzo różnie. I, i znowu my to wiemy, tylko czy to robimy? Czy masz przyjaciela duszy? Czy jesteś przyjacielem duszy dla kogoś? Czy możesz tak powiedzieć, że komuś pomagasz? I, i dobrze, pomagamy też materialnie, pomagamy fizycznie. To wszystko jest potrzebne. I, i bardzo dobrze, że to robimy. Ale czy jestem przyjacielem duszy w małżeństwie? Małżonkowie dla siebie możecie być przyjaciółmi duszy. Tylko czy tak jest? Potrzebne jest w tym widzieć, że małżonek nie jest rywalem, że małżonek gdzieś głęboko w sercu nie ma czegoś takiego, że mnie niszczy. Wydawałoby się to nielogiczne, jak może małżonek niszczyć. A jednak może być gdzieś w środku, wewnątrz, taka rywalizacja, takie współzawodnictwo albo próba grania po swojemu, żeby było po mojemu, że się wyniszczacie w małżeństwie. I wtedy to nie będziecie przyjacielem duszy, nawet jeśli macie dobre słowo dla siebie. Ta otwartość, prostota serca jest cechą przyjaciela duszy. Prostota serca. Ja poznaję Jezusa, chcę Cię do Jezusa prowadzić. Nie krętą drogą, a prostą. Chcę dla Ciebie dobra. Zachęcam, żebyśmy w ten sposób popatrzyli w Adwencie, kto mi pomaga, kto jest moim przyjacielem duszy. Taki przyjaciel duszy jest też tym, który łowi pewne nasze slogany duchowe, które mamy, którym ulegamy bardzo łatwo. Jak, jak mówi Jan Chrzciciel, możecie sobie mówić, że Abrahama mamy za ojca. A co z tego? Kamienie wołać będą. To jest, to jest Jan Chrzciciel, który pokazuje, co z tego, że macie pobożne słowa na swoich ustach, jak to was nie prowadzi do nawrócenia. Co z tego? I to jest znowu, przyjaciel duszy jest tym, który takie rzeczy w nas obnaża, który to pokazuje, który ma odwagę to powiedzieć. Dobrze, że są takie osoby, które mogą też tak powiedzieć księdzu, że mają odwagę to powiedzieć mi. Pobożne slogany albo utarte ścieżki modlitewne, które mnie nie przemieniają.
I może tak też jest u ciebie, że się modlisz w taki sposób, że to nie przemienia. Nie chcesz nic zmienić. Tylko jest modlitwa, która nie kruszy serca. I jakoś mówisz sobie, a już tyle się modlę, to już to, już to zostawię, tak niech będzie. A Bóg chce skruszonego serca u każdego z nas, niezależnie od wieku, niezależnie od tego, jakie mamy doświadczenia duchowe. Bóg chce, żeby nasze serce kruszało, żebyśmy przez modlitwę doświadczali przemiany. Jeżeli widzisz, że to się nie dzieje, to coś miej, szukaj przyjaciela duszy, który ci to powie. Po to są wspólnoty, po to są wspólnoty, w których jesteście, po to też jest apostolstwo modlitwy. Poznawanie siebie nawzajem. Że mogę po modlitwie rosnąć, że w modlitwie moja droga staje się prosta, że mam kogoś, kto prostuje moją ścieżkę, abym mógł spotkać Pana. Jak masz przyjaciela duszy dzisiaj, podziękuj bardzo Bogu za nich, za takiego człowieka jednego, drugiego, ilu ich jest w twoim życiu. Jeżeli nie masz, może warto się modlić o to, żeby taki ktoś się pojawił. Warto się otworzyć, żeby takie relacje się pojawiły. Wczoraj, wczoraj rozmawiam z jednym, z jednym człowiekiem, moim przyjacielem, i ten mężczyzna mówi: Remi, muszę ci powiedzieć to jasno i twardo. Mów. Bogu dzięki. Mi powiedział pewna, pewną rzecz, która bardzo dobrze, że mi powiedział. I to jest, bo wiem, że chce mojego dobra. I to jest, że w tym nie ma odrobiny czegoś, co jest jakąś grą. Tylko mówi szczerze, bo tak mu mówi Pan. I to są za każdym razem rzeczy, które nawet jak są trudne, podnoszą. Jeżeli chcemy być bliżej Boga, podziękujmy Bogu za takie osoby, jak mamy, za każdą taką osobę, za Jana Chrzciciela. Jak nie masz, to proś Boga o przyjaciela duszy, żeby nie wędrować samemu. Amen.